Hej, hej, witajcie, z tej strony Olchus. Moi drodzy, czy którejś z was spodziewało się takiej chwili, w której zobaczymy Marinette z Miraculum Czarnego Kota i Adriena z Miraculum Biedronki? No, ja też nie. Zapraszam do oglądania. Dajcie znać w komentarzu, czy dostaliście powiadomienia, przypnę wam serducho i pamiętajcie koniecznie o subskrypcji i dzwoneczku, by być na bieżąco. W poprzednim tygodniu odbył się Comic Con Experience w Brazylii, który swoją osobą zaszczycili Jeremy Zack oraz Eton Sumasz. Ci dwaj panowie uraczyli nas live'em, na którym urawnili naprawdę interesujące informacje na temat Miraculum, a kolejnego dnia tego eventu brali udział w specjalnym panelu, na którym poleciały takie spoilery na temat trzeciego sezonu, że normalnie wszyscy padniecie z wrażenia. Oczywiście jest tego tak dużo, że musiałem rozłożyć to na kilka filmów, więc oczekujcie ich, a dzisiaj, moi drodzy, zamiana miraculami. Pierwszy spoiler, jaki chciałem wam tu zaprezentować, jest chyba spełnieniem marzeń naszego fandomu, w ogóle wszystkich fandomów Miraculum. Do tej pory powstało naprawdę wiele fanartów i editów z tą koncepcją, a chodzi, jak wcześniej wspomniałem, o zamianę miraculami między naszymi bohaterami, czyli Marinette jako czarna kotka i Adrien jako Biedronka, a raczej jako Biedron. Podoba wam się taki motyw? Mi bardzo, ponieważ za tym może kryć się nie tyle poważna, ale śmieszna historia, ale zaraz sobie do tego przejdziemy. Najpierw omówimy sobie, jak wyglądają nasi bohaterowie w nowych odsłonach. Zacznijmy od Biedrona, który przyćmiewa swym blaskiem swoją partnerkę. Jeśli chodzi o podobieństwo między strojami, to ten tutaj nie różni się zbytnio od stroju Biedronki. Czerwony strój Biedrona tak samo ma czarne kropki, a raczej kropy, bo są większego rozmiaru. Cały kostium nie jest pokryty nimi w całości, a raczej częściowo, ponieważ posiada również czarne elementy. Maska jest taka sama jak w przypadku Biedronki, no i jojo też umiejscowione jest tam, gdzie powinno. A jeśli chodzi o Miraculum, czyli kolczyki, no tutaj jest jak wiadomo ciężka sprawa, bo skoro są to kolczyki, to chłopak musiałby mieć przekute uszy. Istnieje też alternatywna opcja, gdzie Adrien mógłby wpiąć kolczyki w ubrania niczym broszkę, ale czy ja wiem, no na koncept arcie faktycznie widać, że chłopak ma w uchu kolczyk, ale czy tak będzie, tego na razie nie wiemy. Pamiętajcie, że są to koncept arty i mogą znacznie się różnić od finalnego projektu postaci 3D, więc no, trzeba czekać, może twórcy odpuszczą biednemu Adrienowi i pozwolą użyć kolczyków jak broszkę. Zobaczymy. A jeśli chodzi o Marinette w stroju czarnej kotki, widzimy czarny kostium z zielonymi elementami, tylko zamiast zwykłego kociego ogona, Mari posiada długi warkocz, który prawdopodobnie będzie robił jej za ogon. Tak mi się przynajmniej wydaje, a nawet jeśli to bardzo fajna koncepcja. Co do Miraculum, to tutaj nie widzę żadnego problemu w kwestii założenia go. Pierścień powinno się udać założyć bezproblemowo na palec. I teraz chyba najważniejsze pytanie. Kiedy możemy spodziewać się takiej zamiany miraculami w serialu? No, na ten moment nie wiadomo, ponieważ jak nad innymi obrazkami widnieje kod produkcyjny, tak tutaj nie został on umieszczony. Wiadomo tylko, że prawdopodobnie będzie to sezon trzeci, ponieważ wszystkie inne koncept arty nowych strojów, kostiumów dotyczyły właśnie sezonu trzeciego. Ten temat jest bardzo ciężki, bo nie wiadomo, w którym momencie sezonu taka sytuacja będzie miała miejsce. Może być tak, że to będzie sam początek, środek albo i nawet bliski koniec sezonu trzeciego. Co w takim razie musiałoby się stać w serialu, by Adrien był w posiadaniu Miraculum Biedronki, a Marinette w posiadaniu Miraculum Czarnego Kota? Moi drodzy, wpadłem na myślę ciekawą teorię. Mistrz Fu może chcieć coś majstrować przy Miracula naszych bohaterów, wiecie, jakieś tam upgrade'y czy inne sztuczki, więc pewnie będzie chciał prosić ich o oddanie biżuterii na jakiś tam czas. Akurat mamy jeden mały problem, ponieważ właściciele magicznej biżuterii nie mogą opuszczać swoich kwami i na odwrót, więc tutaj pewna niezgodność, chyba że Mistrz Fu będzie bardzo nalegał, a w nagłej sytuacji, gdy ktoś zostanie zakumizowany, zobowiązuje się oddać im Miracula bądź im jakieś da inne w zamian. Tutaj mamy przykład tego, że nasi bohaterowie będą mogli przemienić się w innych superbohaterów za pomocą innych Mirakuli ze szkatułki, ale o tym opowiem nieco więcej w innym odcinku. No ale moi drodzy, wracając. Mistrz Fu rozpocznie pracę nad Miraculami i nagle BUM! Akurat wtedy ktoś zostanie zakumizowany. Wtedy to Mistrz Fu na szybko zapakuje kolczyki i pierścień do pudełeczka i oddaje Marinette oraz Adrienowi, myląc pudełka. Jak do tego dojdzie? Nie będzie pamiętał, że które położył, odda bez zaglądania, na przykład załóżmy, że wsiądzie do taksówki, pudełeczka będą leżały koło niego, na siedzeniu w samochodzie będzie się trzęsło. Pudełeczka zamienią się wtedy miejscami. Opcji jest naprawdę wiele, naprawdę. Zresztą wiecie, jakie takie głupiutkie pomyłki wyglądają w filmach. Jak miałoby wyglądać oddanie Miraculi? Moi drodzy, jako że Marinette i Adrien nie będą mogli przyjść w tym samym czasie do mistrza, żeby nie ujawniać swojej tożsamości, ten mógłby wysłać Wejdziego, który by im te pudełeczka zaniósł. Mogłoby się to wydarzyć? Jasne, oczywiście jest to też ukazaniem mistrza Fu w roli superbohatera. Moi drodzy, teraz patrzcie obrazek. No, bo kto miałby uratować Paryż przed super złoczyńcą, jeśli nie byłoby ani Biedronki, ani Czarnego Kota, a sam Mistrz Fu nie byłby w stanie samodzielnie odszukać osoby, które mogłyby mu pomóc w walce. Właśnie dlatego sam przemieniłby się za pomocą Miraculum Żółwia i szybko zaniósłby pudełeczka z kolczykami oraz pierścieniem Marinette i Adrienowi. Jeśli taka sytuacja miałaby mieć miejsce, oczywiście każdy z naszych superbohaterów byłby zdziwiony widokiem przemienionego Mistrza Fu w superbohatera.
Ale to nie byłoby ważne, ponieważ nie mieliby czasu na zadawanie pytań, ani zastanawianie się, bo w tym czasie na ulicach grasowałby super złoczyńca. Wtedy to doszłoby do incydentu, jak to nasi bohaterowie byliby zmuszeni używać nie swoich mirakuli i razem z mistrzem Fu stawić czoła super złoczyńcy. Co jak co, ale dla mnie byłby to ciekawy i zarazem zabawny odcinek. Na ten moment nie przychodzi mi nic więcej do głowy, ale pamiętajcie, moi drodzy, to tylko teoria, która może, ale nie musi się spełnić. A może być tak, że po części się spełni, albo i w 100%, no nie wiadomo. Dowiemy się tego już w odcinku, w którym nasi bohaterowie zamienią się miraculami. Jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie hashtag Adrien Biedron, a przypnę wam serducho i dajcie znać w komentarzach, czy podoba wam się moja teoria, taki motyw z zmianą miraculami i kto waszym zdaniem lepiej wygląda. Jeśli macie jakieś swoje teorie na ten odcinek, to piszcie śmiało, a ode mnie, moi drodzy, oczekujcie kolejnych materiałów, bo mamy naprawdę sporo do omówienia. To by było na tyle, dzięki za obejrzenie, bye bye.